Jakiś dziwny jest ten hotel, bo na suficie mamy wielkie okno, które razi po oczach. Trzeba wstać. Chyba muszę się odchudzić. Popatrzcie. Error wyskoczył.
Już jesteśmy na targach, Wiola ogląda samochody, ja wszystkie te samochody już widziałem, kiedy byłem w Genewie, więc dla mnie to jest głównie okazja, aby spotkać się ze znajomymi. Aha, to może tak. Nie?
Dobra, oświeciło mnie. Teraz mam pół twarzy.
Okej, może tak, może tak.
Okej?
Okay. Teraz mamy już parę kilometrów w nogach, chodząc po targach, parę kilometrów chodząc po Poznaniu, gdzie wybraliśmy się na obiad i na spacer. I niestety z roztargnienia zapomnieliśmy zabrać ze sobą kamerę, dlatego to kręcimy komórką. Także uwaga! Oto, czekaj, ja chyba źle odwróciłem to wszystko, nie?
Aha.
No ale nic, jak już tak nagrywam, to nagrywam. Teraz nie widzę, co nagrywam, ale to jest Poznań. Tam na górze są koziołki. O 12. No, to do zobaczenia wieczorem.
My jesteśmy. Pomachaj.
I już mam cię przez pryzmat łyskacza. Dobra, ty masz zieloną herbatę.
Widać, kto co jest pijakiem.
To tu jest pijak. To jest czarna herbata. <laughs> Nie było słowa whiskacz. W każdym razie może nie jest w dobrym tonie, aby do kina wchodzić z własną kamerą, ale dzisiaj wyjątkowo to postanowiliśmy zrobić. To będzie film o sukcesach BMW.
He said, "You gotta stop that kid. That's not fast, you know."
I mean, looking back at guys like Stucky, sliding and heel and toe and long hair and, you know.